Pamiętam, jak rozmawialiśmy w Krynicy. Wiesz, bardzo mnie ciekawi ten wątek społeczny, jak będziemy pracować. Przecież to absolutnie zmieni sposób funkcjonowania za piętnaście dwadzieścia lat.
Ja w tej chwili najbardziej myślę nad wpływem na procesy polityczne. Zwłaszcza jeżeli chodzi o, o coś, co nazywamy ciągle demokracją, czyli gdzie mamy te procedury wyborów teoretycznie zależne od tego, co tam w głowach sobie noszą miliony głosujących.
A. Czyli żeby, żeby odzwierciedlić strukturalne siły poprzez pośredników, którzy są masą organiczną, to są konkretni politycy i oni są zbędni.
Słuchaj, w tej chwili, w tej chwili zacznę, zacznę od niskopoziomowych konstatacji.
To do tego chcesz zmierzyć.
W tej chwili już się pojawiły analizy, po tym jak widzą ludzie, co się dzieje z, z G P T trzy i pół przez jakiś miesiąc, półtora, już poważnych firm, tych, które tam doradają Google'owi i tak dalej, że dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu osiem kontentu całej sieci w ciągu dwóch i pół roku będzie generowana przez A I.
Rozumiem. A w praktyce co to oznacza dla naszych słuchaczy i widzów?
To, no tak, i teraz y, content sieci, kształt, content sieci, no, audiowizualne y, twory, które, utwory, które odbieramy y, y, cyfrowo, czy to z komórki, czy z tabletu, czy z komputera, jakkolwiek to do, mamy do, do nich dostęp, kształtują już w większ-, większej części nasze myślenie kulturowe, polityczne, społeczne, a z każdym rokiem eksponencjalnie, eksponencjalnie bardziej. W momencie, kiedy dziewięćdziesiąt pięć procent tego jest, jest konstruowane, tworzone przez A I, to jest kwestia ilości. Po prostu A I ma taką łatwość, szybkość tego tworzenia, po prostu zaleje nas tym. To to, co my sobie myślimy, w jaki sposób kształtujemy nasze krajobrazy polityczne, kulturowe, będzie pochodną tego, no nie tyle, co myśli A I, tylko które modele A I, które tworzą te kontenty, są bardziej skuteczne, bo one będą optymalizowane pod to, jaki kontent audiowizualny skutecznie oddziałuje na umysły odbiorców.
Co myśli A I? Tak.
Przez skuteczne oddziaływanie możemy myśleć różne rzeczy. Na przykład reklamodawca sobie z-, zamawia, ja chcę mieć taki, y, y, utwór audiowizualny zrobiony przez A I w ciągu tam pięciu sekund, który najskuteczniej mi wpłynie na sprzedaż mojego produktu. I to będzie bardzo szybko mierzalne ewo-, ewolucyjnie. Tam ci A I ci wygeneruje w pierwszym rzucie dziesięć tysięcy, to się okaże w, test, w testunku, że te cztery warianty są najskuteczniejsze, z tych czterech wariantów robisz następne dziesięć tysięcy. Tak, to eksponencjalnie rośnie. Nie?
I teraz wyobraź sobie, że, że definicja skuteczności jest trochę inna. Czyli na przykład nie to, że ty jest, nie możesz się oderwać od serialu stworzonego przez A I. To jest tak wyoptymalizowany pod względem e, pochwycenia twojej uwagi, że masy binge-watchują. Nie mogą się, po prostu są uzależnione, bo tak jest wyoptymalizowany pod tym kątem. Ale tak samo content polityczny, ten, który wpływa na twoje poglądy polityczne.
Oczywiście. Na sterowanie tobą, żebyś wybierał tak, a nie inaczej.
Oczywiście to nie działa zero-jedynkowo, tak że każdy jest niewolnikiem. Chodzi o to, że to działa statystycznie wystarczająco dobrze.
Oczywiście. Ja ci powiem taki, wrzucę i też naszym słuchaczom. Kilka dni temu mój kolega wrzucił to pytanie do tego, wiesz, tego, tego systemu A I, o którym wspomniałeś. Stwórz, napisz mi, napisz mi optymalny scenariusz yy, filmu, gdzie A I rządzi, decyduje o procesach politycznych, bo one są najbardziej zoptymalizowane, jeżeli A I o tym robi. A I, czyli zadaliśmy pytanie A I, żeby samo sobie zrobiło scenariusz filmu, gdzie je samo rządzi i jak reagują politycy i co się dzieje i tak dalej. I tam piętnaście sekund pomielił i generalnie wy-, wy-, wypłukał z siebie <laughs> świetny scenariusz, gdzie najbardziej się skupia na tym, że politycy próbują zniszczyć to A I, bo, za, za, bo są naruszone ich strukturalne interesy, ich w ogóle waga i znaczenie i co się dzieje, a w ogóle A I świetnie to robi wszystko.
Są, fajne są te, te, te utwory, w których zadajesz A I, żeby ona sama dialogowała z sobą, ujawniając swoje wewnętrzne stany mentalne.
Dobre, nie? <clears throat> No.
To to jest już odlot, nie? A, a najbardziej powalające znajomych autorów to są rzeczy, rzeczy, które ona wypluwa w stylu. Czyli zadajesz im, nie, napisz coś w stylu tego i tego autora. I ona faktycznie pisze w stylu tego i tego autora.
Tak robią, tak?
Tak. I, to, i najlepsze jest to, że ona jest tym skuteczniejsza, czyli tym lepiej to robi, im ten styl jest bardziej charakterystyczny.
Rozumiem.
Czyli w wersji graficznej na początku prawie te, te twitterowe hasztagi związane z Midjourney były zalane obrazkami w stylu Beksińskiego.
Rozumiem.
No bo to jest najbardziej charakterystyczny, jeden z najbardziej charakterystycznych, tam tak samo z, z Francisa Bacona, nie? Te, tego typu e, e, malarzy. Nie? Więc, ale wracając do, do czystej polityki. Nie? No i teraz wyobraź sobie, że nadal masz normalny system demokratyczny, tak jak go teraz rozumiemy, nie? Czyli masy na podstawie tego, jakim tam medialnie politycy namieszali w głowach, idą i wrzucają sobie te swoje głosy do, do urn. A teraz to nie są ci politycy, którzy mieszają w głowach, tylko masz armię A I, które ci generują ogromne ilości kontentu i ten kontent ci tak masuje, optymalizuje.
Optymalizujecie. Albo jeszcze lepiej, że wiesz, że, że...
Ale czekaj, bo to jest, bo to jest początek, nie? I teraz pytanie, okej, jeżeli to są politycy nasi polscy i powiedzmy P O wynajmuje swoich macherów od A I, a PiS wynajmuje swoich macherów od A I, to jeszcze można stwierdzić, okej, zmanipulowali, zmanipulowali optymalnie, doskonale, wpływ jest bardzo silny, ale to się ciągle Polacy biją o polską politykę, nie?
No co jak obcy.
Dokładnie. A co jak nie jesteś w stanie tego odróżnić, nie?
Albo korporacje. No tak, tak.
Bo masz content, który ci pływa w sieci.
Albo co, albo co jak jest jeden dyktator, jak Xi Jinping na przykład, albo Malinowski, już nie, nie ujmując Malinowskiemu czy Kowalskiemu. I on po prostu nie musi mieć tych wszystkich pośredników, bo A I mu mówi, co społeczeństwo chce.
A to jest, to jest inny przykład. Ja na razie mówię o starym systemie demokratycznym i wpływie poprzez content audiowizualny. Nie? Jeżeli, jeżeli chcesz, państwo chce jakąś zachować samosterowność wewnętrzną, że okej, my będziemy y, y, używać tych narzędzi A I, ale to polscy politycy będą manipulować polskimi wyborcami, a nie rosyjscy politycy, albo amerykańscy politycy, albo niemieccy politycy, nie? To co zrobić, żeby zachować taką wewnętrzną sterowność? Hmm?
Mhm.
Zwłaszcza, że sam content będzie nieodróżnialny, nie będzie w stanie powiedzieć
Oczywiście. Nie no, nie, nie będzie narodowych A I, no.
dokładnie, nie? Więc będziesz musiał budować filtry, które także będą oparte na A I, bo żaden człowiek, żaden ludzki cenzor nie będzie w stanie ci tych bilionów, tak?
Czyli cenzura będzie tak.
Więc będziesz miał A I cenzurujące, które będzie filtrowały te rzeczy, które mogą być dopuszczane do ludzkich umysłów, e, tych wyborców, które mają dokonać tego wyboru. E, no i teraz będzie wojna. Kto ma lepsze A I? Nie?
No i regulacje, i etyka cała z tym związana, nie?
Prawda? Ale zauważ, że w tym momencie cała kontrola będzie na poziomie tych filtrów, a de facto już nie wyborców.
No tak.
Więc w jakim sensie to można powiedzieć, że to jest nadal demokracja?
Mhm.
W sensie rytuału religijnego, że mamy tam święto co cztery lata i ludzie idą i wykonują pewne symboliczne ruchy.
To prawda.
Nie?
Pełna zgoda.